W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Litania do oblicza Jezusa. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Synu Odkupicielu świata Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Święta Trójco, jedyny Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Najświętsze oblicze w ogrodzie oliwnym, przytłoczone naszymi grzechami,
Zmiłuj się nad nami.
Najświętsze oblicze, znieważone i policzkowane,
Zmiłuj się nad nami.
Najświętsze oblicze, krwawym potem oblane, padające pod ciężarem krzyża,
Zmiłuj się nad nami.
Najświętsze oblicze, otarte chustą przez pobożną Weronikę na drodze krzyżowej,
Zmiłuj się nad nami.
Najświętsze oblicze, jaśniejące chwałą i pięknością w dzień zmartwychwstania,
Zmiłuj się nad nami.
Najświętsze oblicze, promieniejące światłością w chwili wniebowstąpienia,
Zmiłuj się nad nami.
Najświętsze oblicze, w Eucharystii ukryte,
Zmiłuj się nad nami.
Najświętsze oblicze, które przy skończeniu świata ukażesz się w mocy i majestacie,
Zmiłuj się nad nami.
Najświętsze oblicze, które sprawiedliwych napełniać będziesz wieczną radością,
Zmiłuj się nad nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata,
Zmiłuj się nad nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata,
Zmiłuj się nad nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata,
Zmiłuj się nad nami.
Okaż nam, Panie, oblicze swoje, a będziemy zbawieni.